I proszę Państwa, jeszcze jedna naprawdę bardzo drobna uwaga.
Bartek, zdecydowanie piłka ręczna, co pokazał dzisiejszy mecz, nie jest dla ludzi, którzy mają problemy z sercem. Ja takowe chyba mam, bo ledwo wytrzymałem do końca.
No i my chyba mamy, bo też jakoś wytrzymaliśmy. Nerwowa była ta końcówka, już trzy bramki były przewagi w tej dogrywce. Się skończyło jedną. No to dobrze, że to utrzymaliśmy. Nerwy były, dużo nas to kosztowało, ale najważniejsze, że wynosimy stąd cenne jedno zwycięstwo i bijemy się o wszystko w Puławach u siebie w domu.
No właśnie, dzisiaj niesamowitą pracę wykonaliście w obronie przede wszystkim i tą defensywą chyba wygraliście, bo do ataku trochę jeszcze zastrzeżeń mieć można.
Do ataku zastrzeżenia pewnie można mieć, ale nie mieliśmy lewej ręki, prawda, na prawym rozegraniu. To gdzieś tam bardzo nam utrudnia tą współpracę, bo przez cały rok tak naprawdę mieliśmy zawodników tam. Teraz stało się jak się stało, a w obronie, no cóż, trzeba pochwalić chłopaków za tą grę w obronie. Ja tam osobiście nie brałem udziału, ale to, co pokazali pod przywództwem Michała Kusztala, to jest coś pięknego, super zagrali.
Zaczynamy mecz od 4-0, jest szansa wyjścia na 5-0. Rywal nas dochodzi, wychodzi nawet w pierwszej połowie na dwie bramki przewagi. Podnosimy się i walczymy dalej. To też świadczy dobrze o waszej psychice.
Tak, to byliśmy bardzo mocno zmobilizowani, bo szczególnie tam za ten wczorajszy mecz ta nasza pierwsza połowa była czymś nie do przyjęcia. Dlatego no, teraz się zmotywowaliśmy 100 razy bardziej, gdzieś tam to staraliśmy się jak najlepiej zacząć, a no tam nas dochodzili, wiadomo, to jest sport na najwyższym, mi się wydaje, przynajmniej krajowym tu poziomie i trudno byłoby prowadzić cały czas, prawda, 4-0 i tak dalej, powiększać, powiększać. Musieli gdzieś nas dojść, my musieliśmy złapać kryzys. Ważne, że się z niego podnosiliśmy i doprowadziliśmy to do końca.
Między mężczyznami takim fajnym, najlepszym prezentem jest flaszka porządnego alkoholu. Was nie namawiam do alkoholu, ale dzisiaj Wadimowi Bogdanowowi coś musicie kupić albo dzisiaj, albo jutro i coś sprezentować.
No, coś trzeba będzie pomyśleć, bardzo, bardzo słuszna uwaga, coś zobaczymy.
Piotrze, mecz, który trzeba było wygrać, grało się z nożem na gardle. Parę razy to gardło dzisiaj w ciągu meczu krwawiło, ale udało się zatamować tą krew i myślę, że do środy rany się zagoją i w środę brązowe medale powiesimy na własnych szyjach.
No przede wszystkim wielkie brawa dla drużyny za walkę. Naprawdę możemy być dumni z tego, że naprawdę podnieśliśmy się z dołka mimo kontuzji, mimo wielu problemów, które tak naprawdę na zewnątrz, ze środka drużyny nie wychodzą i z szatni. Mimo wielu przeciwnościom losu udało się wygrać, także zwycięzców się nie sądzi. Cieszymy się z tego, że udało się dosłownie wyrwać zwycięstwo gospodarzom i przedłużyć nasze nadzieje i przenieść rywalizację o te brązowe medale do Puław. Także cieszymy się ogromnie, że po tej wczorajszej, nie da się ukryć, pierwszej połowie klęsce w naszym wykonaniu podnieśliśmy się już wczoraj w drugiej połowie i dzisiaj ta gra była zupełnie inna. Był charakter w zespole, była walka, determinacja, było wspieranie, był kolektyw i myślę, że to było jedno z wielu przyczyn, dzięki czemu dzisiaj ten mecz wygraliśmy, wydarliśmy Kwidzynowi te zwycięstwo.
Trenerzy podkreślają taką rzecz, że jeżeli drużyna gra w osłabieniu w ciągu meczu dwuminutowym, to gra na 120%. Wy dzisiaj wyszliście od razu do meczu w osłabieniu, bez półprawego, czyli bez Roberta i bez Rafała. Po pierwszych paru minutach Nikola Prce niemalże zniesiony z boiska. Ty także, mało co nie brakowała, kontuzja poważna. I to też kształtuje, oprócz tego, że charakter, o którym powiedziałeś, to też mobilizuje dodatkowo chyba.
Tak, właśnie takie problemy zdrowotne czy wychodzące z boiska na pewno wzmacniają tą drużynę i to dzisiaj było widać mimo braku dwóch leworęcznych zawodników, później wypadł nam Nikola, ja troszeczkę ucierpiałem, to ta drużyna jeszcze bardziej się nakręcała, jeszcze bardziej się mobilizowała, jeden drugiego poklepywał po plecach, czy udana akcja była, czy nieudana i mówię, dzisiaj ta drużyna wyglądała zupełnie inaczej i naprawdę możemy być dumni z tego. Na pewno wyciągniemy wnioski po tym spotkaniu, bo było kilka momentów złych, ale mówię, zwycięzców się nie sądzi, cieszymy się, że jest 2-2, rywalizacja przenosi się do Puław i miejmy nadzieję, że będziemy u siebie świętować brązowe medale.
To oczywiście truizm, ale powtórzę to po raz kolejny, mecze wygrywa się obroną i dzisiaj to, co zagraliście w obronie nawet przy 6-0, to to 6-0 nie było płaskie, statyczne, pasywne. To było 6-0, w którym bardzo ładnie wychodziliście pod połówki i przeszkadzaliście bardzo mocno w rozegraniu Kwidzynowi i stąd też ta mała zdobycz Kwidzyna w ciągu całego meczu.
Tak, mieliśmy wideoanalizę z tego wczorajszego spotkania, wiedzieliśmy, co zrobiliśmy źle we wczorajszym spotkaniu, chcieliśmy to dzisiaj szybko poprawić i udało się. Nie było tych dziur w obronie między jednym a drugim obrońcą, staliśmy mocno w obronie, wychodziliśmy do człowieka, który szedł rozpędzony z piłką do rzutu i Kwidzyn nie mógł znaleźć recepty na tą naszą obronę, także cieszymy się, że ta nasza podstawowa obrona 6-0 funkcjonowała.
Jeszcze musimy to jeszcze troszkę podkręcić, jeszcze więcej wyprowadzić kontrataków, pomóc naszym bramkarzom i powinno być dobrze.
Dzisiaj bramkarze pomogli wam. To, co Wadim wykonał w ciągu kilku akcji, w ciągu rzutów karnych, a zwłaszcza w tym ostatnim, w dogrywce obronionym karnym, utonął w waszych objęciach. Myślę, że no nie chcę was namawiać, ale dobra flaszka Bogdanowowi się należy.
O tym pomyślimy po środowym meczu zwycięskim oczywiście i po zawieszeniu sobie medali, ale mówię, to jest na razie nasze marzenie, do którego będziemy dążyć wszelkimi możliwymi sposobami. Cóż mogę powiedzieć, no, stara zasada mówi, że jak obrona funkcjonuje, to i bramce jest łatwiej. Wadim też w trakcie meczu zdobył tą pewność siebie na boisku i przy tych rzutach karnych pokazał, że jest naprawdę świetnym bramkarzem, także wielkie brawa dla niego. Ale ja bym chciał podziękować całej drużynie, trenerom, bo naprawdę każdy, kto dzisiaj spędził choć sekundę czy dwie sekundy na boisku, dołożył tą cegiełkę od siebie, czy zawodnicy, którzy siedzieli na ławce kontuzjowani, jakieś wskazówki dawali, co widzieli, bo wiadomo, że z trybun się widzi inaczej. Także mówię, dzisiaj naprawdę wielkie brawa dla całej drużyny i widzimy się w środę.
Ostatnia rzecz. Kocioł sprawili wam kibice, zwłaszcza w dogrywce, i takiego kotła oczekujemy też w środę od kibiców puławskich, bo to też banał, ale to jest ósmy zawodnik, to pcha, to na pewno motywuje.
Nasi kibice są lepsi i na pewno zrobią jeszcze większe piekło niż tutaj było. Mnie osobiście takie piekło nakręca, kiedy się rzuca bramkę, to się troszkę publiczność wycisza i to jeszcze bardziej mobilizuje poszczególnych zawodników. Także na pewno liczymy na naszych kibiców, oni są naszym ósmym, dziewiątym zawodnikiem i mówię, to są najlepsi kibice i gorąco, gorąco na nich liczymy.
Rzut karny. Proszę Państwa, rzut z 7 metra. Rzut karny niewykorzystany. I czeka nas piąte spotkanie, proszę Państwa.